Assą zasnęła przypadkiem na ramieniu samotnego ojca podczas lotu. Kiedy się obudziła, zauważyła coś, co odebrało jej mowę, a to, co wydarzyło się potem, pozostawiło ich oboje bez słów. Zasubskrybuj nasz kanał, a zanim zaczniemy tę historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Elwira Radecka przeciskała się przez zatłoczoną halę lotniska Chopina w Warszawie, niosąc w jednej ręce elegancką, lecz już sfatygowaną torbę, a w drugiej telefon, którego ekran drżał od nieustających powiadomień. Jej chód był szybki, zamaszysty, niemal wojenny, jakby każda sekunda opóźnienia mogła rozsypać misternie ułożony porządek dnia. Wewnętrzny niepokój nie opuszczał jej ani na chwilę. Powiadomienie o zmianie samolotu dotarło do niej zbyt późno. Jej ulubione miejsce, 4A przy oknie, przepadło. Agentka linii lotniczych wręczyła jej nową kartę pokładową bez cienia współczucia. Elwira odebrała ją chłodnym ruchem dłoni, nie kryjąc niezadowolenia, nawet nie próbując wymusić uprzejmego uśmiechu. Gdy spojrzała na numer miejsca, zmarszczyła brwi. Środek rzędu, między dwojgiem nieznajomych, czyli dokładnie to, czego nienawidziła najbardziej. Gdy dotarła do przypisanego miejsca, na miejscu przy oknie siedział mężczyzna w średnim wieku, pochylony nad torbą podręczną, próbując wsunąć ją pod fotel. Obok niego siedziała nastoletnia dziewczyna w dresowej bluzie z wyblakłym nadrukiem jakiegoś zespołu, z kolanami podciągniętymi pod brodę. Stukała nerwowo w tył fotela przed sobą. Dziewczyna spojrzała na Elwirę bez zahamowań. Tata, ta kobieta wygląda, jakby połknęła cały dzień pełen porażek, powiedziała zbyt głośno, by to uznać za szept. Mira, rzucił ostro Lech, unosząc wzrok. Nie bądź niegrzeczna. Elwira nic nie powiedziała. Jej twarz pozostała nieruchoma, oczy chłodne. Usiadła między nimi z sztywnością, jakby sama bliskość ludzkiego ciała była dla niej formą przemocy. Jej ruchy były ostrożne, wyliczone. Wcisnęła się w fotel i natychmiast odwróciła głowę w stronę przeciwną niż Lech i jego córka. Pierwsze minuty lotu upłynęły w milczeniu, przerywanym jedynie szelestem papierów, stukotem paznokci o ekran telefonu i krótkimi oddechami, które zdawały się coraz bardziej nerwowe. Telefon Elwiry wibrował niemal bez przerwy. Palce jej drżały, gdy przeglądała wiadomości. Coś w jej szyi pulsowało, drobny mięsień zdradzający napięcie, które starała się ukryć. Lech spojrzał na nią kątem oka, wyczuwając napięcie, które biło od niej jak ciepło od silnika. Mira nie miała takich zahamowań. Zawsze tak oddychasz, kiedy zaraz wybuchniesz? Zapytała, nie odrywając wzroku od niej. Mira, powtórzył Lech ostrzejszym tonem, ale dziewczyna już się uśmiechała do siebie. Elwira odpowiedziała, zaskakując nawet samą siebie. Czasami.
To musi być strasznie męczące, stwierdziła Mira bez współczucia, bardziej z ciekawości. Jest skuteczne, odparła Elwira, nie patrząc na nią. Lech uniósł lekko kąciki ust w próbie uprzejmego uśmiechu, ale mina Elwiry była jak z granitu. Poddał się, odwrócił wzrok. Przez chwilę wszyscy troje trwali w milczeniu. Potem Mira założyła słuchawki, zamknęła oczy i zaczęła kiwać głową w rytm muzyki, której dźwięków nie dało się usłyszeć. Lech wyciągnął notes, coś w nim zapisał, ale co chwila zerkał na kobietę obok. Jej sylwetka była wyprostowana, jakby gotowa do walki. Ale coś zaczęło się zmieniać. Zmęczenie, skumulowane przez godziny stresu, wyrwało ją spod napięcia. Głowa Elwiry opadła lekko w bok, potem oparła się na jego ramieniu. Lech zamarł, czując na sobie jej ciężar. Nie ruszył się, jego oczy zatrzymały się na jej twarzy. Była teraz inna, nie tak lodowata. W tej bezbronnej chwili dostrzegł coś, czego wcześniej nie było. Miękkość, cień dawnej kruchości, której nie pozwalała sobie już pokazywać. Zanim zdążył się poruszyć, Mira odsunęła słuchawkę i szepnęła: Tata, ona ci ufa, nawet nie wiedząc, że istniejesz. Lech nic nie powiedział. Pochylił się lekko i delikatnie zabezpieczył jej laptopa, który zaczynał się zsuwać z kolan. Kiedy Elwira się obudziła, jej twarz natychmiast się zmieniła. Cofnęła się szybko, jakby dotyk przypomniał jej o czymś, co chciała zapomnieć. Usiadła prosto i poprawiła marynarkę, nie patrząc na niego. Przepraszam, powiedziała sucho. Nic się nie stało, odparł Lech spokojnie, ale coś się stało. Między tymi dwojgiem wybrzmiało milczenie o gęstości ołowiu. Elwira odczuwała ten moment jak zdradę samej siebie. Jak mogła pozwolić na taki gest? Przecież każdy dotyk był potencjalnym zagrożeniem. Każde zbliżenie przypominało o tym, co straciła, co musiała zostawić za sobą. A jednak w tej jednej chwili jej ciało wybrało instynkt, oparcie, ulgę. Kto to był ten mężczyzna, że jej organizm uznał go za bezpiecznego? Lech z kolei próbował zrozumieć, dlaczego ten drobny kontakt, głowa kobiety na jego ramieniu, zostawił w nim coś, czego nie potrafił nazwać. Może dlatego, że od lat nikt mu tak po prostu nie zaufał, nawet nieświadomie. Mira uśmiechała się pod nosem, ale już nic nie mówiła. Wyczuła napięcie, którego nie umiała jeszcze nazwać, ale które zaczęło układać się w coś bardziej skomplikowanego niż zwykłe niezręczne sąsiedztwo w samolocie. Elwira spojrzała przez okno, ale nie widziała nic. Jej myśli były gdzie indziej, w dokumentach, które czekały na podpis, w telefonie, który milczał niepokojąco już od 5 minut, w twarzach ludzi, których musiała udawać, że rozumie. Czuła, że coś się przesunęło. Ledwo dostrzegalne pęknięcie w lodowatej skorupie, którą budowała przez całe lata.
Na jak długo lecicie? Zapytała nagle, nie patrząc na nich. Lech spojrzał na nią zdziwiony, ale odpowiedział spokojnie. Tydzień, wakacje. Trochę późno, wiem, ale lepiej późno niż nigdy. Elwira skinęła głową. To nic nie znaczyło, ale w jej przypadku znaczyło wszystko. Mira odwróciła głowę, ciekawa. A pani? Służbowo, powiedziała po chwili. Zawsze służbowo. Lech nie zapytał nic więcej, ale z jego twarzy nie znikała ta sama spokojna, ciepła ciekawość. Nie natarczywa, po prostu obecna. Elwira poczuła, że ten lot będzie dłuższy niż zakładała. Nie przez czas, przez to, co się zaczęło i co nie dawało się już zatrzymać. Gdy samolot w końcu dotknął pasa na lotnisku w Gdańsku, Elwira Radecka wysiadła niemal mechanicznie. Zamiast ulgi, znów to samo napięcie w karku, pulsujący ból za oczami, który ścierał ostrość jej myśli, jakby każda z nich musiała się przebić przez mgłę. Nie rozglądała się za nikim, nie mówiła do nikogo. Walizkę ciągnęła jak przedłużenie własnego ciała, jakby nie zauważała jej ciężaru. W hotelu recepcjonistka mówiła coś uprzejmym tonem, ale Elwira słyszała ją jak przez filtr. Pokój, karta, winda, czwarty poziom. Drzwi się zamknęły za nią, a ona opadła na łóżko, nie zdejmując butów. Cisza, ale niespokój. Po godzinie siedziała w ciemnym pokoju, głowa oparta o chłodną szybę, a w dłoni wciąż miała telefon. Kiedy ekran rozbłysnął, zamrugała kilkukrotnie. Wszystko w porządku? Lech, odczytała. Zamknęła wiadomość. Otworzyła ją znowu. Czekała. W końcu odpisała. Nie do końca. Nie minęło nawet 30 minut, gdy zszedł na dół. Elwira siedziała w lobby, udając, że przegląda coś na tablecie, ale każdy oddech był cięższy niż powinien. Gdy zobaczyła go zbliżającego się z małą płócienną torbą w ręku, instynktownie wyprostowała plecy, jakby próbowała zbudować mur między sobą a jego obecnością. Za nim szła Mira, z rękami w kieszeniach bluzy i twarzą pełną ostrożnej ciekawości. Dziewczyna była jak radar, nie mówiła nic, ale widziała wszystko. Przyniosłem coś dla ciebie, powiedział Lech, zatrzymując się przed Elwirą i wyciągając z torby niewielki słoik ciemnego miodu oraz blister tabletek. Moja mama zawsze mówiła, że to pomaga. Zrobił ruch ręką w kierunku jej skroni. Na ten rodzaj bólu. Elwira spojrzała na przedmioty, jakby nie wiedziała, co z nimi zrobić. Potem na jego twarz. Nie było w niej nachalności, tylko jakaś cicha troska, z rodzaju tych, których nie można zlekceważyć. Nie musiałeś przychodzić, powiedziała, próbując brzmieć stanowczo, ale w jej głosie nie było siły. Wiem, odparł cicho.
Mira usiadła naprzeciwko i założyła nogę na nogę, patrząc na Elwirę z takim wyrazem twarzy, który nie pasował do jej wieku. Była nastolatką, ale oczy miała dojrzałe, jakby od dawna obserwowała świat z pozycji kogoś, kto musi przewidywać ludzi szybciej niż oni sami siebie rozumieją. Mój tata tak ma, powiedziała cicho, krzyżując ręce. Próbuje ratować wszystkich, nawet jeśli nikt go o to nie prosi. Elwira uniosła wzrok, nieco zaskoczona. Nie spodziewała się tej otwartości. To musi być wyczerpujące. Dla niego tak, odpowiedziała Mira. Ja już się przyzwyczaiłam. Lech spojrzał na córkę z delikatnym uśmiechem, w którym było coś pomiędzy dumą a zmęczeniem. Przez chwilę troje ludzi siedziało przy jednym stoliku, jak obcy, których coś połączyło, choć nie potrafili tego nazwać. Elwira przyjęła miód i tabletki, dotknęła słoika palcami, jakby musiała upewnić się, że to wszystko dzieje się naprawdę. Gryczany, powiedziała bardziej do siebie niż do nich. Najbardziej intensywny ze wszystkich. Właśnie dlatego go wybrałem, odpowiedział Lech. Trochę jak ty. Nie spojrzała mu w oczy, ale jego słowa utkwiły w niej jak cierń. Od lat nikt nie mówił do niej w ten sposób. Nie z próbą zdobycia, nie z podtekstem. Po prostu z jakąś nieoczekiwaną uważnością. Mira patrzyła na nią teraz inaczej. Jakby oceniała, czy Elwira mogłaby być kimś więcej niż chwilowym przystankiem. Czy byłaby w stanie wpasować się w ich świat, nie burząc tego, co jeszcze zostało nienaruszone. W tym właśnie momencie Elwira pojęła coś, co dotąd jej umykało, że ta dwójka nie była przypadkowym duetem. Działali jak układ zamknięty, system, który sam się regulował. Lech niósł swoje cierpienie jak ciężki plecak, nie dla pokazania, ale dlatego, że nie potrafił go odłożyć. Opiekuńczość nie była jego wyborem. To był mechanizm przetrwania. Ratowanie innych dawało mu sens. Mira była jego zwierciadłem. Nie miała w sobie litości. Jej rola była bardziej surowa. Obserwowała świat z boku, analizując, kto zbliża się z intencją, a kto z cieniem. Z jej spojrzenia Elwira wyczytała jedno. Jeśli zranisz mojego ojca, będę pierwsza, która to zauważy. Było coś głęboko niewygodnego w tej świadomości. Przez lata Elwira żyła w samotności zbudowanej z wyborów. Odcięła się od wszystkich układów, które mogłyby ją zatrzymać. Relacje traktowała jak porażki strategiczne. Każda bliskość niosła ryzyko. A teraz, siedząc z tymi dwojgiem w neutralnym lobby hotelowym, miała wrażenie, że została postawiona przed czymś, czego nie da się zignorować. Nie należała do tej konstelacji. Ich dynamika była subtelna, ale nierozerwalna. Lech troszczył się, Mira czuwała, a Elwira była z zewnątrz. A jednak coś w niej zadrżało.
Dziękuję, powiedziała w końcu cicho, niemal nie do siebie podobna. Lech skinął głową. Czasem trzeba komuś dać coś, czego samemu się potrzebuje. To jakaś filozofia, zapytała z nutą ironii. Nie, odpowiedział, tylko sposób, żeby nie zwariować. Usiadł wygodniej, jakby nie zamierzał się spieszyć. Mira spojrzała na zegarek i westchnęła teatralnie. Tata, ile jeszcze będziemy tu siedzieć? Mówiłeś, że to tylko chwila. To tylko chwila, powtórzył z tym samym zmęczonym uśmiechem. Elwira spojrzała na nich oboje. Dwoje ludzi z przeszłością, która zostawiła w nich ślady, nie na ciele, ale głęboko, pod skórą. Ich obecność wywoływała w niej coś z dawna zapomnianego. Niepokój związany z możliwością, że można z kimś być nie tylko z obowiązku. Że relacja może oznaczać nie władzę, lecz wymianę. Wsparcie. Tego wieczoru nie rozmawiali już dużo. Lech wstał, powiedział tylko: gdybyś czegoś potrzebowała, naprawdę czegokolwiek, jestem. Nie dodał zadzwoń, nie zaproponował spotkania, po prostu jestem. To jedno słowo utkwiło jej w pamięci bardziej niż wszystko inne, bo nie brzmiało jak deklaracja, lecz jak fakt. Mira podążyła za ojcem, rzucając Elwirze ostatnie spojrzenie, nieufne, ale już nie tak ostre, jakby przyjęła do wiadomości, że być może ta kobieta z lodem w oczach nie jest całkiem z kamienia. Gdy zostali sami, Elwira jeszcze długo siedziała w lobby. W dłoni trzymała słoik miodu i patrzyła na odbicie własnej twarzy w ciemnym szkle. Nie była pewna, czy chciała znać tę kobietę, którą w nim widziała. W jej telefonie znów zawibrowała wiadomość. Tym razem inna. Numer zastrzeżony. Krótkie, suche słowa Asen, nie zapomnij, po co tu jesteś, nie komplikuj. To wystarczyło, by całe ciepło wieczoru zamieniło się w lód. Następnego dnia rano, zanim pierwsze światła holu hotelowego wypełniły się ruchem gości, Elwira już zdążyła odmówić Lechowi. Krótkie, lakoniczne, a nie dzisiaj. Bez uśmiechu, bez wyjaśnień. Nie zaprosił jej drugi raz. Zanurzyła się w prezentacjach, sesjach, rozmowach z klientami. Centrum konferencyjne tętniło ruchem i oczekiwaniami, których nie chciała spełniać. Każdy gest był przemyślany, każdy uśmiech wyćwiczony. Kiedy na chwilę wyszła na zewnątrz, by zaczerpnąć oddechu, spodziewała się samotności. Zamiast tego zobaczyła ich. Lech stał obok samochodu, trzymając dwie szklanki i butelkę domowego kompotu w bordowym kolorze. Obok niego Mira z małym kartonowym pudełkiem w rękach. Na wierzchu, delikatnie przyciśnięta pokrywką, leżała fotografia. A nie przyszedłem nalegać, powiedział Lech, zanim zdążyła zaprotestować. Pomyślałem tylko, że może potrzebujesz chwili innej niż wszystko.
Elwira zmrużyła oczy, jakby próbowała zrozumieć, co tak naprawdę widzi. A to niby co? Zapytała chłodno, wskazując na pudełko. Mira uniosła zdjęcie tak, by je mogła zobaczyć. Widok zachodu słońca nad Sobieszewem, ciepłe kolory odbijające się w wodzie, linia drzew, cienie ludzi na horyzoncie. On zrobił to zdjęcie w ostatni weekend, powiedziała Mira, bez ironii, bez przekąsu. Pomyśleliśmy, że może potrzebujesz czegoś innego niż praca. Elwira nie odpowiedziała od razu. Patrzyła to na Lecha, to na Mirę, to na zdjęcie. Coś w niej drgnęło. Niewielki impuls, jakby w ciasnym wnętrzu jej klatki piersiowej coś się rozluźniło, pękło. Niewidoczna rysa. Może powinnam zrobić sobie przerwę, powiedziała po chwili. Tylko tyle. Ale to może znaczyło więcej, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Od tego momentu dni zaczęły toczyć się inaczej, jakby zyskały rytm, który nie należał do kalendarza służbowego. Spacerowali razem uliczkami Gdańska bez pośpiechu. Zwiedzili Muzeum Bursztynu, gdzie Lech mówił o kamieniu z taką pasją, jakby opowiadał o czymś, co sam przeżył. Każda historia, każda anegdota brzmiała jak fragment jego osobistej mapy, z ranami, stratami, zachwytem. Elwira słuchała w milczeniu, ale w środku coś w niej pracowało. Głęboko, bez litości. Zatrzymali się na obiad u pani Bronisławy Rybczyńskiej, właścicielki małej restauracji na uboczu w starej kamienicy pachnącej octem i tymiankiem. Bronisława przyjęła ich jak krewnych, których nie widziała od lat. Po kilku minutach rozmowy spojrzała na Elwirę uważnie. Masz w oczach kogoś, kto od dawna walczy sama, powiedziała cicho. A to jest niebezpieczne, dziecko. Elwira odwróciła wzrok, udając, że jej to nie dotknęło. Ale dotknęło za bardzo i zbyt celnie. Następnego dnia na łodzi należącej do pana Arwida Sokoła znowu wydarzyło się coś, czego nie przewidziała. Arwid, stary przyjaciel Lecha, uśmiechnął się, gdy podał jej dłoń. W końcu poznaje kobietę, przez którą Lech zapomniał powiedzieć nie swojemu kalendarzowi. Rzucił z rozbawieniem. Elwira zmarszczyła brwi. Nic nie zrobiłam. I właśnie dlatego to takie poważne, odpowiedział Arwid z uśmiechem, który nie był tylko żartem, był też ostrzeżeniem. W łodzi zapanowała cisza, nieprzyjemna, gęsta. Mira odwróciła wzrok, udając, że patrzy na falę. Lech jakby nie wiedział, jak zareagować. Elwira spojrzała prosto w jego oczy. Lech, dlaczego tak bardzo ci zależy? Przecież nie jesteśmy sobie bliscy. Zamilkł. Jego twarz straciła wyraz. Nie odwrócił wzroku, ale odpowiedź nie przyszła od razu.
Bo widzę kogoś, kto próbuje utrzymać się w pionie dzięki stalowej konstrukcji. Kogoś, kto jest zmęczony, ale udaje, że nie. Rozpoznajesz to? Kiedyś też tak miałem i straciłem rzeczy, które były ważniejsze niż wtedy rozumiałem, bo bałem się przyznać, że coś boli. Te słowa weszły w nią głęboko, jak nóż. Nie dlatego, że były brutalne. Przeciwnie, bo były czułe. Nie odpowiedziała. Po prostu odwróciła się, jakby coś musiała ukryć albo ochronić. Mira nie powiedziała nic, ale jej spojrzenie zdradzało, że widziała wszystko, że to, co się działo między ojcem a Elwirą, zaczynało wykraczać poza to, co niewinne. Przestawało być przypadkiem. Wieczorem w hotelu Elwira długo siedziała przy biurku, otworzyła laptopa. Praca nie szła. Dokumenty nie miały znaczenia. Słowa Lecha rozchodziły się w niej jak echo, odbijając się od ścian, które budowała latami. Czuła, jakby ktoś otworzył okno w jej zamkniętym świecie i wpuścił coś niepokojącego. Powietrze, którego nie znała. Spojrzała na telefon. Żadnych wiadomości od Lecha, ani jednej od Miri. A mimo to czuła ich obecność, jakby byli tuż za drzwiami, gotowi zapukać, jeśli tylko da znak. Nie spała tej nocy. Przewracała się z boku na bok, wracając w myślach do każdego gestu, każdej rozmowy. Jej ciało nadal chciało trzymać dystans, ale jej wnętrze pękało. Zasnęła tuż nad ranem z nieodłącznym uczuciem niepokoju. Następnego dnia, gdy znów usiadła z nimi przy stole, tym razem przy kawie w małej piekarni, Mira powiedziała coś, co wstrzymało Elwirze oddech. Tata się nie angażuje łatwo, ale kiedy już to zrobi, trudno mu przestać. Elwira spojrzała na Lecha. Jego twarz nic nie zdradzała, ale jego dłoń spoczywająca na stole lekko się poruszyła, jakby chciał coś powiedzieć, ale się powstrzymał. Więc nie rób mu tego, co inni robili, dodała Mira. Nie znikaj bez słowa. Elwira nie odpowiedziała, ale coś w niej się zatrzęsło. A potem przyszła kolejna wiadomość. Tym razem była dłuższa. Ten sam zastrzeżony numer. Inne słowa: Lembre-se. Isso não é pessoal. Não confunda aproximação com fraqueza. Você está aqui por um motivo. Nadchodził moment, MK trzeba będzie wybrać, a wybór nie będzie już tylko o niej. W kawiarni Kawiarnia Lśnienie, przy stoliku w rogu, panowała cisza, która nie była pustką. Była napięciem, jakby coś miało się rozpaść albo wreszcie ułożyć. Lech siedział ze splecionymi dłońmi, patrząc na filiżankę, która dawno już przestała parować. Mira bawiła się łyżeczką, stukając nią cicho o brzeg szklanki. Elwira natomiast siedziała z prostymi plecami, spojrzeniem wbitym gdzieś poza szybę.
W pewnym momencie Lech poruszył się, jakby decyzja dojrzewająca w nim od dni wreszcie się przebiła. Elwira, muszę coś powiedzieć. Spojrzała na niego spokojnie. Mów. Zacisnął szczękę, przełknął ślinę. Może to wszystko skończy się dziś. Ty masz życie, które pożera wszystko dookoła, a ja, zawahał się, ja nie mogę wejść tam, gdzie nie ma dla mnie miejsca. Elwira nie drgnęła. Jej twarz była nieruchoma, jakby nic nie mogło jej dotknąć. Nie zrobiłam nic, co sugerowałoby, że powinieneś do niego wchodzić, powiedziała chłodno. Mira zacisnęła usta. To jedno zdanie sprawiło, że jej twarz na moment stężała. Lech skinął głową ze zrozumieniem, które bolało. Wiem, a mimo to, wziął głęboki wdech, mimo to chciałbym, żebyś mi pozwoliła, ale nie sądzę, że na to pozwolisz. Cisza po tych słowach trwała zbyt długo. W końcu Elwira wstała gwałtownie. Krzesło odsunęło się ze zgrzytem, przeszła przez salę bez słowa i zniknęła za drzwiami toalety. Dźwięk zamykających się drzwi był ostry, metaliczny, jak punkt końcowy. W lustrze spojrzała na siebie. Nie była to już kobieta z początku podróży. A może nadal nią była, tylko bez zbroi. Stała nieruchomo, długo. Twarz odbita w lustrze wydawała się obca, jakby patrzyła na nią z innego życia. Przez lata wybierała kontrolę zamiast relacji, zimno zamiast bliskości. Każda emocja była zagrożeniem, każda więź polem bitwy. Uciekała, zanim coś mogło się zacząć. Nigdy nie pozwalała nikomu zostać na tyle blisko, by zobaczyć prawdziwą Elwirę. Czy właśnie to miała zamiar zrobić znowu? Zatrzasnąć drzwi, zanim ktoś przekroczy próg? Palce drżały, gdy oparła się o umywalkę. Przez chwilę nie było decyzji. Tylko walka. Jedna z tych, które toczy się w ciszy i zostają na całe życie. Wróciła do stolika. Powoli. Lech patrzył na stół. Mira z niepewnością w oczach obracała szklankę. Elwira usiadła bez słowa. Patrzyła na nich. Głos, który się odezwał, nie był lodowaty. Był cichy, ale miało w nim coś, czego Lech nie słyszał nigdy wcześniej. Pęknięcie w murze. Przełożyłam lot. Lech uniósł głowę gwałtownie. Co? Zadzwoniłam do zespołu. Odwołałam spotkania. Zostaje jeszcze 2 dni. Mira zaskoczona uniosła brwi i uśmiechnęła się mimo siebie. Wiedziałam. Lech wyglądał, jakby nie dowierzał. Elwira, ty nigdy, nigdy nie zrobiłam czegoś takiego, dokończyła za niego. Ale nie chcę znowu uciec tylko dlatego, że coś mnie poruszyło. Po tych słowach wszystko się zmieniło. Przez kolejne 2 dni Elwira zrobiła coś, czego nigdy nie planowała. Pozwoliła sobie być obecna. Niepotrzebna, nieprzydatna, nieefektywna, po prostu obecna. Chodzili razem po mieście bez celu. Śmiali się z historii opowiadanych przez Mirę.
Zatrzymywali się na lody, mimo że nie było to praktyczne. Lech nie wymagał niczego, Mira nie osądzała, a Elwira odkrywała, że bycie sobą nie musi boleć. Po raz pierwszy poczuła coś, czego wcześniej nie nazywała. Przynależność. Była też troska. Nie taka, która wiąże się z rachunkiem. Troska, która po prostu jest. I przestrzeń, w której nie musiała udowadniać swojej wartości. Wystarczyło być. 6 miesięcy później na lotnisku w Warszawie Elwira czekała na lot do Mediolanu. Nowy kontrakt, nowe wyzwania. Była skupiona, ale coś w niej było inne. Spokojniejsze, mniej spięte. Miała już boarding pass w dłoni, kiedy usłyszała znajomy głos za sobą. Odwróciła się i zamarła. Lech i Mira z walizkami. Pomyślała, że może to przypadek. Może przylecieli na krótki urlop. Może... Zanim zdążyła cokolwiek zapytać, Lech uklęknął na jedno kolano. Wyciągnął małe pudełko, czarne, matowe jak jego spojrzenie. Głębokie, ale bez presji. Elwira Radecka, powiedział. Otworzyłaś szczelinę w swoim świecie, a ja znalazłem w niej dom. Chciałbym z tobą dalej ten świat budować. Chcesz? Mira bez pytania złapała ich dłonie i ścisnęła. Nie było potrzeby mówić nic więcej. Elwira spojrzała na nich. Potem na siebie, nie w lustrze, ale do środka. Przez chwilę czuła wszystko naraz. Lęk, ulgę, zdziwienie, ciepło. Zrobiła wdech, nie kalkulując, nie analizując. Tak, powiedziała. Tego właśnie chcę i po raz pierwszy w życiu nie była to decyzja logiczna. To był wybór, prawdziwie wolny.